Kle, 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 kle. Jestem bocianem, mieszkam w Bielawie, trochę za miastem, na dużej łące, wielkiej polanie. Są tam dwa stawy, ja na śniadanie żabek nie jadam. A kto tak w bajkach
Dzień dobry, to ja, Bocian Klekot. Moi kochani, w tle macie piosenkę bardzo fajną, którą śpiewa nasza piosenkarka. A, a tutaj macie, nie wiem czy wiecie, że wydawnictwo Astrum z Wrocławia e, wydaje bardzo fajną serię bajek, e, gdzie ja jestem bohaterem, czyli ulubionym autorem poety pana Lecha Tkaczyka. I, i ja o, w tych bajkach opowiadam, jak dzieci uczę cyferek, literek, czytania, liczenia, e, geografii, ekologii, wielu innych rzeczy. I moi kochani, książkę tę można koniecznie kupić, bo to jest bajka edukacyjna z morałem i, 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 i taką z tych serii książek jest kilkadziesiąt o mnie, to kupujcie tę książkę. To jest akurat zbiorcza bajka piękna, w twardej oprawie wydana i, i, i kupujcie ją koniecznie, żeby rodzice ją mogli wam e, czytać, ale jeszcze wam powiem w tajemnicy, że ta książka ma dodaną z tyłu płytę i na tej płycie są piosenki i słuchowiska właśnie i można je posłuchać, kiedy mama nie ma czasu czytać, włączycie płytę i posłuchacie, haha, piękna sprawa. I tutaj jeszcze e, e, i książkę można kupić w księgarni wydawnictwa Astrum w w w kropka wydawnictwo myślnik astrum kropka p l i mail handlowy małpa astrum kropka wroc kropka p l. To kupcie koniecznie, papa, żegnam się. Zapamiętajcie, poeta pan Lech Tkaczyk, autor ponad trzystu bajek i słuchowisk, a z piosenkami ponad pięćset. I, i wydawnictwo Astrum z Wrocławia to wydaje. To papa, do następnego, a to seria jest Gdyby zwierzęta umiały mówić. Ha, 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 ja umiem, ja umiem, ha, ha, pa, pa.
Zacznijcie czytać, oj tak, oj tak, o to was proszę, ja bociek chwat. Kle, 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 kle. Jestem bocianem, mieszkam w Bielawie, trochę za miastem, na dużej łące, wielkiej polanie. Są tam dwa stawy, ja na śniadanie żabek nie jadam. A kto tak w bajkach opowiada, prawdy nie mówi, żabek nie lubię, muszki, komary, drobne roślinki. I to jest alfabet cały.
To papa, kupcie!